Przydałoby mi się trochę czasu. I dzwonię do Kubańczyka i Kubańczyk może to potwierdzić na story, że powiedziałem mu tak: Kuba, słuchaj, bo ja wiem, że ty się przygotowujesz i wydajesz kasę, to może zróbmy tak, ja ci zwrócę te siano, które wydałeś na treningi i najwyżej zapłacimy ci trochę więcej za przesunięcie walki, ale dałbyś mi z 3 miesiące jeszcze czasu, bo ja bym się musiał trochę podszlifować, bo walka moja z tobą na obecną chwilę czuję się niezbyt pewny siebie. I to były, stary, jakieś, kurwa, pieniądze na zasadzie za treningi i jakiś bonus, stary, typu, nie wiem, 5 koła czy coś takiego. I Kubańczyk powiedział, no spoko, ale później, jak gadałem o tym z Wojtkiem i z zarządem, no to gadamy, to zdałem sobie sprawę, nie, dobra, jednak zawalczę, nie będę pizdą, kurwa, biorę tego kickboksera na klatę i wyszedłem do tej walki, dostałem wjebane, no ale kurwa, Kubańczyk okazał się lepszy, zajebisty fighter, no i powiedziałem to pod koniec, nie? Ale gdyby mi dał wtedy te 3 miesiące i bym się tam zadeklarował, że te 3 miechy dłużej bym potrenował, to prawdopodobnie mimo wszystko również dostałbym wjebane, ale może bym pokazał coś więcej. Mój obóz przygotowawczy był mimo wszystko trochę za krótki. Ale nie broniłem się tym nigdy. Po prostu zawsze mówiłem, że oddaję honor Kubie i chuj, nie? Wygrał. Tyle w temacie.
Jest dobry, no.
A ty, odnośnie Ozdoby, no to ty, stary, mówisz mi przed chwilą, że nie wiesz o jego kondycji, a teraz jednak już wiesz, znasz, stary.
Co tu dodać? Znaczy, no bo nie wiem, jakim jest stanie. Myślę, że ja go obserwuję, patrzę. Wiem, że kurwa, on zawsze coś było z nim, wiesz, nie tak, ale stary, mówisz do mnie tak, jakbym go wiedział, jak on wygląda, co on robi, czy on trenuje, czy nie.
No a naprawdę wolałbyś zawalczyć z Dawidem Ozdobą niż z Paszą?
Nie wiem. No, tak, no.
Dlaczego?
Wydaje mi się, że to było większe wyzwanie.
Przecież Pasza, jak większe wyzwanie?
No większe.
Dawid Ozdoba od Paszy w tym
No
Na pewno większe
momencie?
pewnie.
wyzwanie. Bez przesady, Pasza nic nie trenuje.
Oczywiście, że tak.
No, co ty mówisz w ogóle?
Właśnie. A co ty w ogóle porównujesz? Ty właśnie widzisz, nie?
No ale nie wydaje mi się, żeby...
Świr.
No bo ty też wiesz, co się dzieje z Dawidem.
No dobra, okej, z Dawidem Ozdobą nie jest teraz najlepiej, ale jednak trenował jakiś czas, coś
Tak.
Ale no właśnie,
tam ma jakiś Dobra.
Kondycja, wiesz, i tak dalej.
o to mi chodzi, Max, że ja mi chodzi na dzień dzisiejszy.
Krav Maga. Z gościem, który nigdy nic nie robił, stary, no co ty w ogóle?
Bądźmy, ej,
Ale no jak, kurwa, na dzień dzisiejszy mi się wydaje,
Stary,
ja ci
że Dawid...
weź.
powiem tak, ja Paszę lubię, ale na dzień dzisiejszy jakby on wyszedł z Polakiem, nie miałby żadnych szans. Przecież Pasza nic nie trenuje, Polak trenuje już jakiś czas, to przecież to by była bardzo prosta walka dla niego.
Właśnie, ja nie wiem właśnie, co ty żeś sobie ubzdurał.
Ja nie wiem, czy wy jesteście odklejeni teraz.
No właśnie, mi się wydaje, że to ty jesteś odklejony, stary.
No ale ty też uważasz, że co, że Dawid Ozdoba w tej kondycji psychicznej, w której...
Ale stary! I ty jak ty porównujesz gościa, który nigdy nic nie robił?
Ale Pasza jakby zaczął teraz trenować i...
Ale
Ale ja ty...
90 i nie mogłoby to być w
ile by trenował?
Ja...
Kurwa, on ma 1,90 m, stary, on jest od ciebie
7-7 na pewno.
Co z tego, że ma
większy.
Co z tego, że mamy 90?
1,90 m, nie zrobi przez 2 miesiące, nie nadrobi 2 lat treningu.
Ale Dawid Ozdoba kiedyś to nie Dawid Ozdoba teraz, kurwa.
Skąd wiesz?
No dobrze, nie szkodzi, że to nie jest Dawid Ozdoba teraz.
No bo stary, to widać, kurwa. Nie róbcie...
No nie porównujmy go do Paszy, który nic nie trenuje, no.
Bez kitu. To jest...
Ale techniki zna, w sensie, nie?
Michał, nie udało ci się to.
A Pasza prostego
Właśnie.
No właśnie, jednak jakby Ozdoba wrócił do treningów, przypomniałby sobie to, co umiał,
pewnie nawet nie potrafi uderzyć przez to, że nie trenuje.
Tak.
tak? Na pewno by był zdecydowanie trudniejszym rywalem od Paszy.
No oczywiście, że tak.
To jest wszystko do przekminienia.
Kondycją by na pewno był 1000 razy lepszy, nie?
Chyba że za pół roku, nie wiem, Pasza by się wziął za treningi i za pół roku by się okazało, że ma mega talent i jest rozpierdolaka, ale dzisiaj...
Zaraz walka Pasza Ozdoba.
No dzisiaj nie.
<laughs>
Ja osobiście podoba mi się walka no z Paszą, no ale no wszystko jest do rozkminienia, stary, wiesz też jakie są. Ja nie mówię nie na nic, bo to wszystko jest do przekminienia.
Ja też nigdy nie mówię.
Ale wiedz o tym, że no mimo wszystko...
Ja chcę wyzwań, pamiętaj o tym, szukam wyzwań, nigdy nie szukam łatwych walk, więc zarzucenie mi tutaj, że ja szukam łatwiejszego przeciwnika jest nietrafne, Michał, i uważam, że powinieneś wycofać te słowa, bo naprawdę to było bardzo nietrafne i uraziłeś mnie w chuj, stary.
Okej, dobra. Dobra, no to... <laughs>
Nie, przepraszam, no gdzie? Po prostu, żebyś to wycofał, że mogłeś się przyznać się do błędu po prostu, że się pomyliłeś.
Dobra, no to okej, w takim razie, jeżeli też tak uważacie, no ja mimo wszystko gdzieś tam swoje zdanie na ten temat mam, bo może wiem troszkę więcej i może niektórzy z was nie wiedzą o wielu rzeczach, ale ja gdzieś tam mam, no wiem po prostu trochę więcej, dlatego takie jest moje zdanie. A też, kurwa, znacie mnie i wiecie, że chyba nie jestem głupi, żeby gdzieś tam pierdolić jakieś rzeczy.
Czy aż tak nisko jest?
No kurwa, no jest chyba ciężko, nie? Ty widzisz tylko to, co jest w sieci, a
Właśnie nie widzę, bo nawet nie obserwuję tamtego, nie?
W sieci też nie jest nic w sumie optymistycznego.
Nic nie jest konkretnego. Właśnie, że on coś tam gadał. Ja widziałem jeden jego filmik, gdzie ktoś tam gadał, to co z tego?
Ale nie. Gada głupoty tam. Jakieś kurwa, że mi dziecko umrze w ogóle i tak dalej.
Ja widziałem, że ostatnio mówił, że dostał wpierdol od trzech typów w jakimś sklepie. <laughs>
<laughs> Nie no, ja widziałem, jak mówił, że nasza walka była ustawiona.
Ej, Michał? A tak w ogóle, bo ja nie wiem, czy wierzę, że...
to jest bardzo ciężki temat. Ja w ogóle to jest temat, wiadomo, jak już poruszyliśmy, no to wypada trochę pogadać, nie? Ale no to jest też takie coś, że znalazłem się w miejscu, nie? W którym w tym momencie, że ja nie jestem kompetentny, stary, w ogóle, żeby wypowiadać się na temat jego. On był w chuj zadymiarzem i na pewno miał też zajebisty jakiś wpływ na gdzieś tam początki, że stary, wiesz, ludzie robili memy, on cię kopnął na konferencji, nie?
No właśnie, o to chodzi, nie?
Jakby ja znam ten temat, nie?
I o to chodzi, stary, nie?
Tak, tylko trzeba szanować też, stary...
Co szanujesz, że mnie kopnął na konferencji?
Nie, trzeba szanować, stary...
<laughs> No bardzo go szanuję.
Decyzja lekarza.
No właśnie, jest, no to jest długi, grząski grunt, po którym nie chcę, stary, gdzieś stąpać. Może kiedyś nastąpi coś takiego, że gdzieś tam pogadamy, czy z Dawidem, czy właśnie z Paszą, no. Temat ciężki ogólnie. Ciężko mi jest znaleźć dobre słowa, żeby o tym pogadać tak, kurwa, jakoś merytorycznie.
Lecimy dalej.
Ej, ja w ogóle mam pytanie, bo ten, bo Shelly...
Mamy telefon na rozluźnienie. Halo, halo.
Halo, halo, siema Boxdel. Chciałem zapytać, co byś powiedział na walkę z Leksiem?
Siemanko. Dla mnie spoko, ale Leksiu nie chciał, nie? Leksiu jest ogólnie bardzo, bardzo bezkonfliktowy, nie?
Tak, to jakiś... Jest... A jest jeszcze jakiś zawodnik, z którym byś zawalczył w twojej wadze?
Mało jest takich zawodników. <laughs> Z YouTube'a. No.
No dobra, no to nic. Miłego wieczoru.
Dzięki wielkie.
Siema.
Siema.
Ej, byku, bo ogólnie nie wiem, czy wiesz, że Shelly największe wyświetlenia pod wywiadami porobił o tym Jacku. On się prosi.
Widziałem, tam było pół miliona chyba na jednym.
Ja ci nie chcę mówić, jak masz prowadzić, ale tak się pytał, może byś tam chciał do niego drynąć jednak.
Do Piotra Szeligi?
No.
No to numer do Piotra reżyseria zaraz ogarnie i może zadzwonić.
Hej, połączyć ich telefonicznie, stary.
Jeszcze raz?
Połączyć ich telefonicznie.
Zadzwonić do tego, do pana Jacka i do
Do Jacka?
Zrobić konferencję, stary, we dwóch tutaj, na łączach.
Szeligi. A my będziemy sobie co sobie.
Kurwa, nie wiem, czy to nie jest już za mocno jak na 2,5 godziny live streama, stary.
Ja bym to zrobił, nie?
<laughs> Ja pierdolę. Ale co, połączenie pana Jacka Murańskiego?
Tak, ja też bym chętnie tego posłuchał, nie mogę się doczekać.
No i to my teraz my chcemy, wiesz.
To było, dla mnie to by był takie uwieńczenie, ta wisienka na torcie tego Cage'a.